Dzień dobry kochani, na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie, witam wszystkich nowych subskrybentów na przekazie weekendowym na szóstego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kochani, no jak czytam tak z rzutu na, na weekend energię, to w sobotę będzie odpoczynek, będzie relaks, będzie spojrzenie głębiej w siebie, zastanowienie się, przeanalizowanie, chęć pobycia w ciszy, w spokoju, żeby przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się, przygotować się do wejścia w coś nowego, w jakąś nową sytuację, albo będziesz troszkę gorzej się czuł, czuła i będziesz ten dzień postanowisz przeznaczyć na odpoczynek. A w niedzielę runa Ehwaz mówi o, o zmianie, o potrzebie ruchu, być może będziesz gdzieś wyjeżdżał, będziesz coś zmieniał. Te zmiany, o których Ehwaz mówi, no to mogą być takie, że one, temu będzie towarzyszyć aktywność, temu będzie towarzyszyć ruch, być może będzie to aktywna niedziela, będziesz odwiedzał nowe miejsca, poznawał nowych ludzi. Tutaj runy mówią, spodziewaj się polepszenia sytuacji, spodziewaj się pozytywnych rzeczy, też szansa na poznanie kogoś, może właśnie na wyjeździe do partnerstwa, będzie powodzenie, także no tutaj wow, <laughs> a może ktoś do Was w gości, jakiś poznany mężczyzna przyjedzie, odwiedzi. No i tutaj, jeżeli będziecie, bo tu też jest ważna współpraca, ważne też podejmowanie decyzji, to tutaj właśnie być może, że w tą sobotę, gdzie jest Isa, będziesz się zastanawiał, czy może będziesz rozmyślał, zastanawiał się przed podjęciem w niedzielę decyzji, tak? Bo też tak, tak może, też tak może być. Isa mówi, działaj rozważnie, tutaj w sobotę nie podejmuj żadnych pochopnych decyzji, skup się, skoncentruj, licz wyłącznie na siebie, tutaj wszelkie rady i tak dalej to niekoniecznie. I to jest dzień takiego właśnie takiej potrzeby przemyślenia, przemedytowania, odpoczęcia, pobycia od, sam, z samym sobą, ale też właśnie może poczucia takiej tej wewnętrznej też potęgi, siły, tak? Ale może być też tak przy ziemi, że po prostu wstaniemy i będzie nas bolała głowa, mimo pięknego dnia zapowiadającego się i słoneczka, które wschodzi, po prostu będziemy zniechęceni, nie będzie nam się chciało za bardzo. No i tu Isa jest taką energią, ale jeżeli się przymusimy i wstaniemy, tak, to potem już wszystko fajnie pójdzie. Być może też jest coś takiego, że oczekujesz informacji jakiejś, coś ktoś miał ci dać znać, coś przywieźć, przynieść, to tu przyjdzie coś z opóźnieniem. Być może, że ta osoba, która miała się pojawić w sobotę, pojawi się po prostu u ciebie w niedzielę. Tak to też może być, bo w niedzielę jakiś mężczyzna tutaj odwiedza, odwiedza dom, tak? Także tutaj Isa też, jeżeli byśmy patrzyli wyżej, ona zamyka jakiś okres, czyli może też tutaj tygodnia, może tygodnia zawodowego. Tutaj też zamykasz to, co się w tym tygodniu działo, tego gorszego, trudniejszego, już nad tym gdzieś tam <clears throat> odcinasz tam te, te, te przykre, przykre rzeczy, które może się wydarzyły w tym tygodniu, skupiasz się, tak, i, i jakby nie obwiniasz nikogo, tylko myślisz o tym, co te, te sytuacje w tym danym tygodniu ci pokazały, zastanawiasz się i mądrzejszy ruszasz do <laughs> nowego już tygodnia, tak? Też tak może być. No, w niedzielę Ehwaz jest dziewiętnastą runą Futharku, jeden dziewięć do dziesięć, jedynka. Coś ma szansę na nowo zaistnieć, coś ma się szansę zmienić, może właśnie nowe miejsce, nowi ludzie, może właśnie przemieszczanie się, jakaś wycieczka rodzinna, może sam gdzieś będziesz wyjeżdżać sama, może ktoś do ciebie będzie przyjeżdżał, może faktycznie ktoś tą sobotę nie dojedzie, przyjedzie w tą niedzielę. Ale ogólnie Ehwaz mówi też o poznaniu miłości, mówi o, pozna- o nawiązaniu nowych znajomości, udanych znajomości, ale też mówi o tej poprawie naszej sytuacji życiowej, przede wszystkim w relacjach, relacjach wszelkich międzyludzkich, nie? Więc tutaj na, pozytywna, pozytywna mm, mm, energia. Ona mówi też o tej takiej owocnej współpracy, może coś będziecie wspólnie z rodziną robić, może ze znajomymi gdzieś będziecie wyjeżdżać, może coś będziecie działać we wspólnym celu. No to tutaj jest osiągnięcie tu, satysfakcji, tu jest zadowolenie, to jest dobra współpraca mówiąca o korzystnych umowach tutaj i o osiągnięciu sukcesu. Więc ja bym powiedziała, że w sobotę ze spokojem zastanawiamy się, przemyśli, przemyśl, może zastanawiamy się nad właśnie jakąś decyzją, może została rzucona jakaś propozycja. Tutaj y, trzeba rozważnie y, stawiać y, kroki. Jeżeli się wyciszymy, mamy szansę y, rozwikłać jakieś trudne y, sytuacje. Dzięki właśnie tej naszej wewnętrznej y, energii. Doskonały czas na medytację w sobotę, na analizę swojego y, zachowania też. Być może trzeba podjąć jakieś kroki w związku z nawykami żywieniowymi, z właśnie swoim sposobem bycia. Ale runa Isa mówi, nie rób niczego na siłę, tak? Na siłę nie wymuszaj działań. Powolutku, ze spokojem, a rozpalisz ten ogień w sobie, tak? Może być też tak właśnie, że mogą być te przejściowe kłopoty, tak jak mówię, może na kogoś będziecie czekali, bo byliście umówieni, ktoś może nie dojechać z jakichś powodów, może być tak, że czekaliście na jakieś pieniążki, też mogą nie wpłynąć, one wpłyną.
Ta osoba się pojawi, tylko to się przesunie troszeczkę w czasie, bo Isa mówi o przesunięciu się w czasie, ale też mówi o takim spoczynku, o koncentracji, o izolacji, że, że tę sobotę będziesz chciała, będziesz chciał spędzić bardziej sam, będziesz chciała, chciał usłyszeć swój wewnętrzny głos. Tutaj no, będzie tutaj Isa pomagała koncentrować myśli i jakby nie było, będzie tutaj pomagała w rozwiązaniu problemów, tak, i, i nawet ten problem, który może się pojawić, nawet właśnie z tą niechęcią, no to on tylko zależy wyłącznie rozwiązanie tego problemu od Ciebie, więc ta koncentracja zdecydowanie pomoże Ci, pomoże Ci to, to głębsze spojrzenie w siebie, tak. Możesz odkryć też bogactwo Twojego wnętrza, więc możesz właśnie poprzez spojrzenie głębiej w siebie dostrzec jakiś talent. Albo się zastanawiasz, bo ktoś zaproponował Ci wyjazd w tę niedzielę, tak? I tę sobotę tak będziesz się wahać i nie będziesz ten, będzie się skupiać na tym i będzie to gdzieś tam wokół te, tego się kręciło. No ważne jest, żeby niczego na siłę nie przyspieszać, żeby była ta koncentracja, żeby była, było skupienie i żeby no, działać rozważnie, żeby tutaj niczego na, na siłę nie, no, nie przyspieszać, tak? Tutaj będzie to takie troszeczkę też może oddalenie, bo będziesz tutaj w rodzinie od partnera, partnerki, męża, żony, bo tutaj no, może będziesz właśnie trochę tego czasu chciał, chciała spędzić w tym skupieniu, w tym zastanowieniu się też, tak? Także no, będzie to taki dzień bardziej spokojny, tutaj no, cisza, czas na, na, na przemyślenia też i tutaj też może być tak, że dojdziesz poprzez właśnie głębsze spojrzenie w siebie, że pójdziesz zupełnie inną drogą, coś do ciebie dotrze i może podejmiesz właśnie decyzję o przeprowadzce na przykład, albo o jakimś wyjeździe, a miałeś zupełnie inaczej, to wszystko miało wyglądać tutaj yy, tak, albo wyjedziesz yy, w celach zawodowych już w niedzielę, żeby rozpocząć yy, właśnie tutaj yy, też podejmiesz taką decyzję, ruszysz w drogę, żeby zmienić to swoje yy, życie, bo też tak może być, tak? Także tutaj możesz zaczynać nową drogę. Też może będzie też tak, że, że w sobotę będziesz się nad tą swoją przyszłością właśnie zastanawiać, jak dalej, co dalej, a więc no tutaj Sobotę zastanawianie się, zatrzymanie, odpoczynek, może po prostu też y, jakaś choroba, jakieś niedomaganie zatrzymać i ta sobota y, po prostu y, no, spędzisz na, na odpoczynku, na stagnacji, zamiast na ruchu i działaniu, ale to jest tylko przejściowe, bo w niedzielę już mamy ruch, zmianę y, i działanie, tak, i odwiedziny, i wyjazdy tutaj, także spod spodu jest Berkano, a więc wszystkie sprawy, jakiekolwiek nie podejmiesz, to tutaj one mają szansę się zrealizować, wszystko płynie tak, jak powinno, dostaje wiatru w żagle, więc ja bym się nie obawiała tych energii, po prostu dziś sobie dała ten czas na, na odpoczynek, trochę na przemyślenia, na medytację, na uziemianie się i pobycie samemu ze sobą. Wybory cztery. Istnieje inna droga, poproś swojego jednorożca, by pomógł ci ją odnaleźć. No właśnie, było to, mówiłam o tym, że Isa też tutaj zastanowienie się nad przyszłością, nad może całkiem właśnie zmienisz tą swoją drogę życia, może zupełnie inaczej sobie zaplanujesz poprzez właśnie to skupienie, spojrzenie głębiej w siebie, dostrzeżesz pewne rzeczy, może których w tym takim natłoku spraw nie dostrzegałeś, a to ci da wskazówkę i spowoduje zmianę w twoim życiu, nie? Którą właśnie tutaj będziesz podejmował decyzję w niedzielę. Pokładaj ufność, twoje modlitwy się manifestują, bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem, tym, co ci gra w duszy, tak? Serena. Jestem aniołem obfitości, otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki to się stanie, znajdzie się w rękach Boga. Miej wiarę, a więc zaufanie, kochani. Tutaj jakaś obfitość y, finansowa. Y, Ehwaz mówi o dobrych umowach, o sprawiedliwości, więc tutaj no, y, no, może, może tak być, że, że faktycznie w sobotę się tutaj y, coś nam zatrzyma, a w niedzielę już bardzo pozytywnie i wszystko będzie szło z kopyta. I to będzie bardziej energiczny dzień niż sobota, co wydawałoby się odwrotnie. Ale takie energie. Dziś bardziej spokojne, w niedzielę dużo ruchu, dużo zmian, dużo współpracy, podejmowanie decyzji, a dziś skupienie, spojrzenie głębiej w siebie. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Pięknego weekendu. E, dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że lajkujecie, komentujecie. To jest naprawdę cudne. Za każde wsparcie kanału dziękuję. Jest mi niezmiernie miło i zapraszam do czytań prywatnych na kontakt poprzez adres e-mail mimeruna małpa w p kropka p l. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.